No halo, dzień dobry wszystkim, cześć, z tej strony Cyfer, a to jest kolejny odcinek na moim kanale, moi drodzy. Kolejny odcinek z serii Minecraft Survival, witam was bardzo serdecznie. Ogólnie postanowiłem sobie robić te odcinki w dalszym ciągu, powiedzmy, z serii Survival takie o. Zadziało się troszeczkę po poprzednim odcinku, ponieważ odbyły się tutaj dwa live streamy, moi drodzy, i Cyfrę trochę sobie tutaj dobudował. Czekajcie, miałem grać na normalu, więc tak sobie postanowiłem. Przypominam oczywiście, że jeśli wam się spodoba seria, żebyście zostawili łapę w górę, a także napisali komentarz, to będą odcinki codziennie. Tak sobie pomyślałem, że jak będzie, kurczę, dobra tutaj aktywność, dobra karma <laughs> będzie od was lecieć, nakarmcie mnie, halo, zbieram na monetyzację, to wtedy myślę, że będziemy mogli takie odcinki wstawiać częściej i kurczę, tak sobie pomyślałem. Ze zmian generalnie. Udało mi się zdobyć mending w końcu i już moim trójzębem mogę, kurczę, rzucać do woli, bo mam na nim mending, mam na nim loyalty i mam na nim unbreaking, także on do mnie wraca i tak dalej. Troszeczkę sobie połowiłem, dzięki czemu mam name tag, moi drodzy, który się przyda do farmy już niedługo, ponieważ zaczynam już pierwsze farmy tworzyć tutaj. Mam tu wędrownego villagera, który w sumie nie jest mi absolutnie potrzebny, ale okej. Przeszkadzał mi w łowieniu, tak swoją drogą. Więc pozwolę sobie tylko odłożyć tutaj moją wędkę przy okazji. No ja chyba mam to wszystko, co bym chciał. Czekaj, tego bym nie chciał. Reptidite? Dobra, nie pamiętam, jakie były te enchanty do trójzębu, także nieważne. Ze zmian też ulepszyłem farmę tutaj grinder, ale nim się nie będę dzisiaj zajmował, go sobie kiedyś indziej jeszcze przerobimy troszeczkę, bo jeszcze mam zamiar tutaj 5 platform dołożyć i jakby system zbierania wszystkich przedmiotów, ale do tego potrzebuję troszeczkę więcej czasu. Dzisiaj chciałbym zająć się farmą trzciny, szczerze, bo brakuje mi mega trzciny, mogę wam pokazać, że mam już trochę villagerów więcej, bo spędziłem tutaj na tym świecie troszeczkę czasu, jak mówię, na rozmnażaniu sobie NPC-ów. Na tyle, żebym właśnie mógł sobie wyhandlować ten mending tutaj od jednego z nich. Od ciebie wyhandlowałem? Nie. To miał mending, ty miałeś mending. Za 34 emeraldy kupiłem mending. Także taka nie najlepsza kwota, ale lepsze to niż nic, prawda? I tak sobie wygląda nasz stan obecny villagerów, także niedługo już prawdopodobnie będę mógł tworzyć sobie farmę żelaza. W zasadzie już bym mógł, z pojedynczym powiedzmy tym do respawnowania. Ale jeszcze mam zamiar poczekać sobie, aż wszystko sobie na pewno uzbieram. Co do naszych stanów magazynów, jak widzicie, zrobiłem już sobie tutaj windę wodną. Także schodzenie i wchodzenie jest po prostu bezproblemowe. Mogę sobie nawet przyspieszyć, żeby szybciej zejść. Na tyle, żebym tutaj był. Tylko muszę zamienić, kurczę... To muszę zamienić na coś. Tylko jeszcze nie wiem, na co zamienić tabliczki. Myślę, że może bym sobie tutaj umiejscowił furtki, wiecie? I teraz tak, chciałem odłożyć sobie tutaj trochę przedmiotów. Na cobblestone'a dalej skrzynki nie mam żadnej. Ciągle brakuje mi tych ramek, nie? Mam ciągle za mało skóry mam. Mam dwie kolejne, czekajcie, to możemy od razu sobie tutaj zrobić skrzynkę na cobblestone'a, żeby nie marnować tego od razu, co mamy przy sobie. Także czekajcie, robimy tak. I mogę sobie zrobić jeszcze jedne patyczki, powiedzmy jeden zestaw i zrobimy sobie od razu kolejną ramkę. Jakby tak mówię wam, nie? Naprawdę, jeżeli udałoby się wam, ludziska, jakąś fajną aktywność tutaj dobić pod takimi odcinkami survivala, ja bym był w stanie dla was codziennie produkować takie filmy 20-minutowe z survivala. Naprawdę. Nie byłby to dla mnie problem, wręcz chcę powiedzieć, że dla mnie byłaby to mega przyjemność produkowanie takich filmów jak teraz.
Z racji, że poniekąd marzę o tym, tak szczerze, moim takim starym marzeniem, jeszcze może na jakimś filmie gdzieś to usłyszycie na głównym kanale, bo nagrałem akurat, jestem w czasie nagrywek, powiedzmy, na trochę dłuższy okres czasu, że moim marzeniem jest nagrywanie 30-minutowych filmów, gdzie gram sobie po prostu survival, nie? Także, żebyście wiedzieli po prostu, że jakby to się przyjęło, to by mi kozak mega było miło. I teraz tak, mogę skoczyć jeszcze sobie w tą stronę po wełnę. Czekaj, tu się wypływa. Aczkolwiek tego teraz nie zrobię. Bo jak mówię, muszę zrobić sobie tą farmę trzciny, więc musimy szybko sobie trzcinę pozbierać, bo nie mam jej za dużo przy sobie. I mogłem wziąć sobie dyrta z dołu, ale to dobra, to jeszcze raz zejdziemy. Stan krówek niestety nie jest za dobry, bo mi pouciekały. Ostatnio zapomniałem furtki jednej zamknąć i wszystkie mi po prostu zwiały. Czy chcę stamtąd trzcinę zbierać? No nie wiem. Na pewno pozabieram całą trzcinę stąd i po prostu przesiejemy je w inne miejsce. I tak z góry powiem, że farmę będziemy całą z dyrta budować. Z racji, że ponoć już gdzieś jest udokumentowane i potwierdzone, że nie ma to znaczenia, czy trzcina rośnie na piasku, czy rośnie na dyrcie. Ponoć jest to jedno i to samo tak naprawdę i jest to potwierdzone minecraftowo. Jakoś tam to stwierdzono, że naprawdę nie ma sensu, moi drodzy, robić tego w inny sposób, aniżeli na przykład na dyrcie, nie? Że nie będę się tutaj po piasek jakoś specjalnie ten. Zresztą piasku byłoby mi szkoda, bo piasek na szkło można przerobić, a szkło można fajnie do budowania wykorzystać. Teraz tylko tak, muszę sobie ustalić miejsce dokładne, gdzie bym tą farmę chciał. Myślałem raczej o tym terenie gdzieś tutaj, z tytułu, że tutaj i tak muszę poumiejscawiać wszystkie farmy w okolicy, więc mogłoby to nawet być tam, szczerze, na tej górze. Jest to na tyle blisko, że chyba czanki bym objął i nawet nie musiałbym specjalnie sobie schodzić po dyrta, co tyle bardziej musiałbym zejść sobie po jeszcze jedno wiadro wykorzystać, bo z jednym wiadrem niestety nie zrobimy sobie nieskończonego źródełka. Także schodzę tutaj czym prędzej i zaraz się tym zajmiemy. Dobra, mam tutaj więcej żelaza, także ja sobie biorę. Mam tu też Heart of the Sea, kurczę, mam tutaj masę przedmiotów, powiem wam. Ała! To trochę zabolało. Prędkość wypływania na pewno mi się bardzo podoba. Prędkość wpływania może niekoniecznie. Także tak sobie wszystko wygląda na stan obecny. Przebudowałem farmę villagerów, co wam mówiłem na odcinku poprzednim. Zajęło mi to 30 minut, coś takiego. Zrobiłem sobie taki model troszeczkę większy niż poprzednio, bo ta znajduje się na całym chunku, nie? Mechanizm działania chyba każdemu jest znany. Jak tutaj przynajmniej trafia, powinien wiedzieć, że jest tu stacja robocza, miejsce do spania, światło, a także pożywienie. No i oczywiście doły, do których wpadają sobie stworzenia. Z góry odpowiem, jest to projekt mój, ale usprawniony o projekt TGM'iego. Także jakby ktoś chciał tutaj zarzucić, że coś, to z góry mówię, że to jest mój projekt, ale oparty w oparciu, oparty w oparciu. Tak. Okulary plus 10 do IQ. Mogę takie błędy mówić, bo jakby okulary mnie to uzasadniają, prawda? A jakby tak w ogóle, każdy chciał wiedzieć historię moich okularów. Ostatnio czytałem sobie składnik odświeżacza powietrza w kiblu. Jak każdy dojrzały człowiek, prawda, czyta sobie skład odświeżacza do kibla. <laughs> I wiecie, okazało się, że mam tyle punktów nauki już władowanych w tą moją postać zwaną mnie, że kurczę, normalnie levelowałem na poziom wyższy już, nie z IQ moim. Jestem na tyle inteligentną osobą w tym momencie, że mogę robić już inteligentne filmy, prawda, z Minecrafta, jak na przykład kopanie dyrta. Także ot co taka moja mała historia, prawda, dlaczego Cyfer nosi okulary. Nie, a tak seryjnie uznając to tak jak tłumaczyłem to na live'ach często, bo i na okulary na live'ach zebraliśmy, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Są to okulary z filtrem na niebieskie światło, na to szkodliwe światło z monitora i tak dalej. Z czym, że ja mam tu jeszcze dwie lampy odpalone. Także po prostu kupione one są po to i one są zerówki. Ja nie mam wady wzroku zbytnio i nie potrzebuję tak de facto okularów na co dzień. Ale są to okulary do komputera. Z racji, że bardzo dużo siedzę przed nim, to naprawdę one mi są po prostu potrzebne. I już zauważam różnicę, że nie bolą mnie tak oczy jak wcześniej. Używam ich dopiero od 3 dni, aczkolwiek już odkryłem inne minusy straszne, że mega na razie jeszcze mi się mięśnie twarzy napinają, wiecie, żeby je podtrzymać tak jakby. Nie wiem, ktoś, kto nosi okulary, na pewno wie, o czym mówię, albo ktoś, kto zaczął nosić okulary od jakiegoś czasu, że po prostu twarz tak jakby się napina i próbuje je podtrzymać, co strasznie dziwnie brzmi, nie? Ale dobra, każdy, kto będzie miał okulary, będzie wiedział, o co mi chodzi. Więc dobra, sobie zbieramy. Nasze klocki, prawda? Myślę w ogóle, czy by nie zrobić takiego maratonca, wiecie. Jak mówię, dla mnie produkcja takich odcinków jak teraz nie byłaby wielkim problemem, żebym takie coś nawet codziennie ponagrywał. Że tutaj jakiś treściwy nowego rodzaju materiał mógłby wlatywać, kurczę, co drugi dzień jak dotąd, bo coś takiego jakby tutaj funkcjonuje. Jakbyście nie zauważyli jeszcze, że póki co wrzucam filmy co drugi dzień i staram się raczej streamować codziennie. Ale myślę sobie, że takie filmy mogłyby wlatywać codziennie, nawet może cudzysłów jako drugi film czasami, aczkolwiek na razie bym raczej powiedział, że jako jeden, pojedynczy film, ale po prostu mógłbym dzięki temu survivale wrzucać codziennie. Wiecie, taki sobie mały update, powiedzmy, moglibyśmy na przykład obecną sytuację sobie upgrade'ować, co i tam mam wam do powiedzenia ciekawego. Na przykład teraz, że <laughs> jadę na meetupa. Tak, ale to już powiedziałem chyba na 10 filmach, jak dzisiaj nagrywam. Dobra, skłamałem. To jest trzeci nagrywany dzisiaj film. <laughs> I wleci chyba jako pierwszy na kanał, także o tyle ciekawo, moi drodzy. Generalnie, ambicje co do tego kanału, bo moglibyśmy sobie porozmawiać tutaj o paru różnych tematach takich, ale jesteśmy teraz na Cyfer Minecraft, prawda? Znajdujemy się na moim drugim kanale, jeśli ktoś nie wie, wow, to serio szacun dla ciebie, ziomeczku, że nie znasz mojego kanału Cyfer. I zarazem jest mi smutno, bo mam tam 143 tysiące, więc trochę można by mnie znać. Ale mam ambicje co do tego kanału, powiem wam. Początkowo miałem ambicje wbić 5000 subów do końca wakacji, z czego jeszcze pół miesiąca zostało, a praktycznie jesteśmy już przy końcu wbijania tego progu. Także moja ambicja troszeczkę się poszerzyła, powiedzmy. Może nie myślę tutaj o 10 tysiącach do końca wakacji, Ale myślę, że do końca roku 30 tysięcy subów na tym kanale byłoby naprawdę kozackie, jeśli o to chodzi. Jest to takie moje zarzucenie tutaj, moja takiej, prawda, ślepy strzał. I uważam, że jest to jakby całkowicie możliwe, więc nie wiem. Obstawiam po prostu, ile subów mogę mieć pod koniec roku. Mówię 30 tysięcy subów na tym kanale i 150 tysięcy na tamtym kanale, nie? Taki mój wolny strzał, jeśli wszystko by zaczęło prawidłowo funkcjonować, myślę, że jest to całkiem możliwe. Dobra, włączymy sobie dźwięki, bo tak trochę do kopania jak najbardziej mogę wyłączać dźwięki, bo to przeszkadza. Ale tutaj już bym chciał normalnie mieć te dźwięczki. Dobra, i pięknie, ładnie. Mamy tutaj sobie tak porobione. Ech, i co do pytań w ogóle waszych, jakby ktoś chciał się zapytać, gdzie będzie farma żelaza. Ona będzie znajdowała się na tamtej wyspie. Tam będę przenosił, żeby nie było za blisko tej rozmnażarki. Ona będzie sobie tutaj działać i chcę naprodukować tyle villagerów, żeby tą wioskę spokojnie sobie zasiedlić, a nawet pobudować domki gdzie na takich na przykład wyspach i zrobić takie wioski obok wioski, wiecie? Także mam takie sobie koncepciki tutaj. W dalszym ciągu nie zdobyłem pereł. Jakby myślę, że odcinek z wybrania się na perły też mógłby być właśnie <laughs> dobrym pomysłem, ej. Tylko musiałbym sobie looting zrobić, także mógłbym live'a przeznaczyć pod robienie lootingu i na przykład zrobić odcinek, jak wyszukujemy endermanów, wiecie? W celu właśnie poszykowania sobie, kurczę, pereł na wyprawę na smoka, nie? Bo jakby mówię, kolejnym takim etapem, który chciałbym tu zrobić, jest pokonanie smoka i zrobienie sobie farmy endermanów, żebym mógł sobie już na spokojnie expić wszystko, bo na razie jest mi dosyć ciężko, wiecie? Z powiedzmy takim standardowym etapem ekspienia na kwarcu, nie? I na blazach. Dobra, czekajcie, zrobimy sobie to w ten sposób. Nie chciałbym też za bardzo tej wyspy zniekształcać tutaj, bo później chciałbym ją dobudować jeszcze. Ale chciałbym bardzo, mówię, sobie w tym miejscu puścić jeszcze tak o. Dobra, i tutaj puszczamy sobie do końca. Bo dzięki temu na spokojnie będę mógł sobie to wszystko zawodnić. Zrobiłem generalnie błąd, bo dałem mending sobie już na ten trójząb i mam na nim loyalty, jak widzicie. Także jest to trójząb do bicia jak najbardziej. Ale teraz będę musiał zrobić sobie jeszcze drugi trójząb, wiecie co, zdobyć w jakiś sposób. Nie wiem, <laughs> jakie są szanse na dropnięcie jego, w ogóle są tragiczne, nie? Bo na poprzednim save'ie zabiłem 300 tych i dopiero pierwszy trójząb zdobyłem. Tutaj zaciukałem pierwszego i dostałem trójząb. Także pozdrawiam bardzo, szanse w Minecrafcie. Ale musiałbym zrobić sobie drugi trójząb. Słowo trójząb się powtórzyło parę razy już w tym odcinku. W celu, wiecie czego? Przemieszczania się po prostu, bo nie zrobiłem sobie tego jako tego, bo uznałem, że potrzebuję broni dystansowej. No to już mi kusza nie starczy, prawda? To zrobię sobie powiedzmy trójząb. Strasznie mi w gardle zasycha, wiecie? Po prostu masakracja, jeśli o to chodzi. Ale dobra, idziemy sobie w takim razie w tą stronę. Gdybym miał, kurczę, ten, mógłbym sobie po prostu rzucić nim i teraz przepłynąć, no ale niestety. Szkoda mi mendingu tak naprawdę. Jakby szło jeszcze odzyskać ten enchant, ale może coś być niedługo. Bo jakby mówiłem wam, że datapaki tutaj będą jakby najbardziej prawdopodobne w niedługim czasie. Także coś może się tutaj zadziać na świecie i mogą jakieś update'y wejść fajne. Póki co nie mam, bo paczka jakby jest szykowana przez Zetiego, którego serdecznie pozdrawiam. Bo tutaj do niego wypisałem jako specjalisty, prawda, od spraw datapaków. Więc jakbyście chcieli coś od niego, to do niego możecie wbić.
To może wam coś wyjaśni, bo nawet Zeti ma serię dotyczącą datapaków. Ja jakby tyle wiem, że one funkcjonują i wiem, że są fajne i zastępują modyfikacje w tych czasach już. Niektóre datapaki przynajmniej w połączeniu z resource packami, nie? Dobra. Coś takiego. I jeszcze myślę, że jeden pasek se walniemy, żeby nie za dużo, a tu będzie przyszła chatka jakiegoś, powiedzmy, NPC-ta, który będzie w teorii zbierał, powiedzmy, tą trzcinę. Dobra, coś takiego. Ja bym chciał jeszcze sobie, wiecie co, pół bloki tutaj porobić, ale może nie z cobblestone'a i może nie od razu. Chciałbym bardzo, wiecie co, ale nie, to będzie ciężkie. To raczej w przyszłości to zrobimy, żeby można było normalnie, swobodnie sobie po tym chodzić, nie? I to będzie trzeba wyłożyć, mówię, jakimiś półblokami, ewentualnie płotkami i płotek i na to dać sobie dywan. I to jest też dobry motyw, tylko że to trzeba chyba kratkę po kratce wtedy zawodnić. Więc tym się zajmiemy w przyszłości, a na razie po prostu muszę zrobić sobie hodowlę trzciny na tyle, żeby zaspokajać, powiedzmy, moje własne potrzeby, wiecie? Bo naprawdę strasznie mi jej brakuje, a pohandlowałbym sobie trochę za emeraldy, bo mi potrzeba ich po prostu masa będzie, bo potrzebuję tak, Enchantów Frostwalker, potrzebuję jeszcze z dwóch mendingów, potrzebuję jeszcze, kurczę, tak naprawdę wszystkie enchanty można by kupywać, nie? Gdybym tylko stworzył wydajny system tworzenia pieniędza tutaj, moi drodzy. Co myślę sobie, że właśnie takim sposobem może być farma trzciny. O ile będzie ona dosyć wydajna, nie? Mam nadzieję, że te chunki stamtąd będą, kurczę, tu łapać i tu będzie mi rosła ta trzcina. Bo już tam się okazało, że jest problem i tam ta trzcina no nie do końca rośnie, nie? Kiedy ja jestem na wyspach. Och, problemy, powiem wam, dużych światów, nie? Okej, zrobiłem wam cięcie, tak żeby, no, <laughs> dobra, te odcinki mają być codziennie, mają być daily, ale nie będę aż tego takich typowych takich kontentów prowadził, prawda? Zastanawia mnie jedna sprawa, czy w tym momencie ta woda tutaj funkcjonuje normalnie? O! Ej, czy ja mogę po prostu sobie położyć... Dobra, nic nie było wcześniej mówione, już możemy dzisiaj zrobić tak, jakbym chciał. Dobra, to od razu ogarniemy sobie w ten sposób i tak sobie uznałem, że ej, bo tak naprawdę dzisiejszym tematem jest farma trzciny, nie? Więc myślę sobie, że to coś takiego będzie po prostu, kurczę. Ale co do tych odcinków, myślę, że podejmować tutaj może jakieś ambitniejsze tematy. Bo co ja będę tylko budował w Minecrafcie, prawda? Więc jeśli macie jakieś tematy, które chcielibyście ze mną omówić może, naprawdę, ambitne mogą być, Jezu, że gram w klocki, to nic nie znaczy, to możemy sobie je podjąć, bo jakby to będzie taka spokojna sobie, prawda, seryjka tutaj, którą mogę prowadzić. Przy okazji będę wam pokazywał stan, powiedzmy, obecny naszego save'a, jakie tutaj się zmiany zadziały i tak dalej, bo oczywiście ja tutaj na streamach mam zamiar daily grać jakby dalej, czy może nawet nie daily, bo nie zawsze będę miał ochotę grać daily, ale po prostu mam ochotę sobie grać na survivalu ostatnio i to bardzo, od jakichś kilku miesięcy, god damn, wyprzedziłem modę, okej? Jestem survivalowcem od dużo dłuższego czasu niż obecni survivalowcy i czemu mam tak mało tego, wow. Ej, zabrakło mi, kurczę, drewna białego, naprawdę? Ej, co gorsza, nie wiem, czy mam je na dole, wiecie? Dobra, ja już bym sobie posiał tą trzcinę, co mam.
Z tytułu, że kurczę, nie wiem naprawdę, ile mam tego drewna, a może być tak, że będziemy musieli gdzieś skoczyć dalej, żeby go nazdobywać. Proszę mnie, mucho, nie atakować, dobrze? Dziękuję. Ej, zgodnie z przewidywaniami, nie? Jak sobie to wybudowałem, jedno takie zebranie farmy powinno przynosić mi, kurczę... Czekajcie, dirt mi jest akurat potrzebny. Przyda się w przyszłości. Jedno takie zebranie tej farmy powinno przynosić mi, kurczę, od 4 do chyba 6 czy nawet 7 staków trzciny, wiecie? Także spoko, jeśli tak będę produkował. 6 staków trzciny. Czekajcie, ile położyłem? 3 staki trzciny, ej! Czyli faktycznie chyba 6, nie? Bo będę zbierał te środkowe. Także 6 bloków, 6 staków trzciny, to mnie będzie satysfakcjonować raczej. I jakbym tak miał to co jakiś czas, to naprawdę. Dobra, tego nie chcę. Tam sobie z grindera lecą potworki. Ja bym chciał bardzo zlecieć tutaj na dół. Szkoda, że nie działa to szybciej. W górę się szybciej płynie niż w dół. Także to na pewno. Dobra, dyrciocha trzymam sobie tutaj. Mam go już całkiem sporo odłożonego. Stone'a bym chciał tutaj odłożyć. Kwiatka na razie nie mam gdzie. Barwników jeszcze nie zrobiłem. Teraz chciałbym bardzo białe drewno. Czy mam jeszcze białe drewno? Łe, mam i to całkiem sporo. Nawet pół bloki mam. Dobra, to sobie pozabieram te pół bloki. I chyba mam wszystko, co będę potrzebował, żeby tam sobie umieścić. Więc dobra, płyniemy do góry i lecimy sobie to zrobić teraz czym prędzej. Okej, skończyłem tak jak chciałem. Także wygląda to tak w ten sposób. Więc teraz wiecie co, skoczymy sobie w tamto miejsce, bo musiałbym obciąć sobie parę przynajmniej owiec, bo potrzebuję czerwonej wełny na dokończenie sobie tej podłogi w magazynie. Widzicie, 5 bloczków dosłownie wełny mi zabrakło. Wiecie, ile wyrzuciłem ich, kurczę, kiedy kończyłem robić magazyn? 3. Także zabrakłoby mi tak 2, ale dobra, nie? Chciałem tak powiedzieć sobie taką anegdotką, powiedzmy. No, ale muszę sobie po nie popłynąć szybko. Oj, ty pufferfishu. Już wiecie, ile razy się na tego konkretnego pufferfisha nadziałem? Masakra, ile razy. No przynajmniej przy każdym przepłynięciu tu i tu. Jakoś nie wiem, mam pecha do tego pufferfisha i trafiam na niego non-stop. Także ja nie wiem. Ja nie wiem, co mu przeszkadzam, okej? To jakby to nie moja wina. Dobra, czekajcie, jesteśmy tutaj teraz na brzegu. Tutaj jakby nic się nie zmieniło poza ilością owiec sobie. Jest ich nadal całkiem sporo. Zebrać mogę więcej tej wełny, bo wełna na pewno się przyda na łóżka chociażby, czy też inne przedmioty tutaj, które z wełny są robione jak obrazy. A to wszystko może przydać się mi w jakimś, kurczę, budynku czy coś teges. Więc dobra, mamy 39 sztuk. I se teraz popłyniemy szybko do magazynu. Okej, powiem wam, że na zegarze co prawda wybiły 22 minuty. Ja wiem, że trochę potnę ten materiał i wytnę wam co tutaj takie momenty chodzenia. Ale wydaje mi się, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodoba ogólnie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku, jeśli do takiegoż dojdzie. Do zobaczenia wam, cześć.